Dzień dobry. W dzisiejszym filmie zajmiemy się czytnikiem y, linii papilarnej, którego producentem jest firma Sommer. Ten czytnik różni się przede wszystkim od y, pozostałych y, elementów kontroli dostępu, jakie już prezentowaliśmy, tym, że cały proces programowania i identyfikacji jest wyświetlany za pomocą wbudowanego wyświetlacza tutaj w, w obszarze identyfikacji użytkownika. Teraz widzimy, że na tym wyświetlaczu pojawiła się nam tak literka A. Świadczy o tym, że czytnik jest gotowy do przyjęcia palca administratora. No i właśnie to będziemy teraz wykonywać. Programowanie palca administratora. Wybieramy sobie określony palec, przeciągamy. Widzimy tutaj taka żółta dioda. Przeciągamy tak długo, aż ta dioda zgaśnie. Będzie to fajnie widać na filmiku. Zgasła, zapaliła się zielona i pojawił się napis A jeden. Świadczy to o tym, że palec administratora pierwszy został poprawnie zaprogramowany.